Nazywam się Kamil Haras. Jestem elektroradiologiem oraz koordynatorem w stomatologii rodzinnej Skrzat. Wykonuję zdjęcia rentgenowskie, które pomagają lekarzom w wykonaniu planu leczenia dla pacjenta. Jako koordynator dbam o prawidłowy przepływ informacji na każdym etapie leczenia pacjenta. No jeżeli chodzi o Kamila, to na pewno jego inna perspektywa pomaga niektóre rzeczy zauważyć, wyłapać, no i też w zasadzie skorygować. Myślę też, że te naciski na tę proceduryzację, tak, na zebranie tego wszystkiego w coś namacalnego, że każdy miał ten sam, tą samą jakość leczenia, te same procesy po prostu spełniał te same wymogi, to to ujednolicenie myślę też bardzo pomaga w pracy. Łatwiej się odnaleźć, łatwiej komuś jakąś wiedzę przekazać, kiedy jest no, mimo wszystko spisana. No na początku było ciężko. <laughs> Ogólnie to też nie ze wszystkim się szczerze mówiąc zgadzam, ale jeżeli jest taka osoba trzecia, która patrzy to z innej strony, z innej perspektywy, tak, to pomaga niektóre rzeczy, których my nie zauważamy, których się już po prostu przyzwyczailiśmy, no wyłapać, tak. No czasami jak się wiadomo, gdzieś pracuje, robi się coś w, tego samego w kółko, dzień w dzień, no to człowiek się przyzwyczai, zapomni, a to potem, a to dobra, no i to zostaje gdzieś tam zamiecione, że tak powiem. No i taka trzecia osoba mówi, że ej, ale to chyba nie powinno tak wyglądać, albo to nie do końca w innych miejscach tak wygląda i wtedy się można zastanowić, że aha, okej, to czy to jest faktycznie problem, czy to nie jest problem i co możemy z tym zrobić. Tak samo jeżeli chodzi o analitykę, dużo takich narzędzi do liczenia czy to powracalności pacjenta, czy to skuteczności tych wizyt, ilości pacjentów, gdzie pacjent się odnajduje, jakie są jego potrzeby. To też mamy dzięki tym narzędziom łatwiejszy sposób, żeby to wszystko podsumować, zebrać w kupę i coś z tym zrobić, żeby wszystkim było lepiej. No cóż, był chaos, bo przyzwyczaiłem się do pracy. Musiałem się odnaleźć w tym wszystkim, musiałem poznać jakby swoją rolę w tym wszystkim. Teraz z kolei ja się zajmuję tym, żeby to wszystko spisywać, żeby te procedury po prostu były pod ręką, kiedy ktoś ich potrzebuje, bo dzięki temu też łatwiej i wprowadzić kogoś i też jak się zapomni, no tak, nie wszystko się robi codziennie, żeby to gdzieś odnaleźć w tym wszystkim.